Teraz się podczepiamy. A my, a my podczepiamy. Ostatnio tak podczepiłem e, przyczepę, że odjechałem bez przyczepy. Dobrze, dobrze dyszel nie załapał i przyczepa spadła. Ale dzisiaj nie o e, przyczepie, nie o dyszlu, który mi się nie podczepił, będziemy mówić, a będę dzisiaj mówił o, o tym, co się dzieje aktualnie na świecie. Znaczy, <clears throat> chodzi mi o tą całą chorą, dosłownie i w przenośni chorą sytuację na, na temat tego właśnie wirusa. I co się tutaj, yy, co się zmieniło w mojej, mojej pracy. W ogóle co się tutaj zmieniło w transporcie. Na szczęście tutaj w Danii na tak dużo się nie zmieniło, bo praktycznie Dania fakt faktem, że jako pierwsza zamknęła, zamknęła granicę, yy, ale prawdę powiedziawszy, od momentu wybuchnięcia tej całej pandemii, no praktycznie jeździmy cały czas. Jeździmy cały czas.
Bodajże tylko jedna linia chyba e, przestała jeździć, ale to tak można powiedzieć, że w cudzysłowie się skończyła. E, a tak wszystko jeździ. Wszystko jeździ. Na początku jak to wybuchło, to fakt faktem było o wiele, wiele mniej towaru, bo tu w Danii się też y, część firm pozamykała. Ale na szczęście, na szczęście dachser, dachser pracował bez, bez żadnego dnia, bez żadnego dnia przestoju. Także wszystko e, funkcjonuje, że tak powiem, po staremu. E, no wiadomo, jedynie tutaj zostały wprowadzone, tak jak wszędzie, nie? Środki takie bardziej za-, zaostrzone, e, takie jak zakaz wejścia na magazyn, e, taki jak papiery e, mamy, dostajemy, że tak powiem, przez szufladę, tak, jest, jesteśmy odgrodzeni od, od osoby, która w biurze wydaje dokumenty. No i y, wiadomo, przy każdym, przy każdym tam kontakcie z papierami jest zalecane dezynfekcja rąk, y, wszędzie płyny są tutaj dostępne, y, także, także no jakoś to tutaj leci, tak można powiedzieć. Y, towaru teraz jest praktycznie coraz więcej. W momencie jak to nagrywam, to jest e, dwudziestego ósmego kwietnia, koniec kwietnia. Dania już praktycznie się tutaj pootwierała. Otworzyła szkołę, otworzyła przedszkola. Miało jedyne, co jeszcze się tutaj pozmieniło, to pokażę jeszcze, jak będziemy jechali. Są, są kontrole, znaczy kontrole, no można tak powiedzieć, jest zamknięta granica między Danią a Niemcami. Znaczy zamknięta też w cudzysłowie, bo dla transportu, dla transportu jest, że tak powiem, wytyczony e, osobny pas, a dla samochodów osobowych jest e, przejazd przez tak zwany rękaw, czyli przez, przez parking. E, natomiast jak e, jedziemy do Danii, do pracy, no to musimy mieć zaświadczenie, zaświadczenie e, od firmy tutaj dachser, że tu wykonujemy e, pracę na ich rzecz. Że bo jest to wymagane właśnie e, przy przekroczeniu granicy, ale tylko jak właśnie dojeżdżamy osobówką do e, tutaj do, do Danii, a z kolei no wiadomo, w Polsce tak samo e, Dokumenty, karta kierowcy, prawo jazdy i, i tak przekraczamy granicę, jak wracamy do, do domu. Także no, no trochę się pozmieniało. Mam nadzieję, że nie za długo nie będzie tej całej, całej szopy, bo nie ukrywam, że to już jest trochę męczące. Ale niestety jest jak jest, jak już to, to, to trzeba przeżyć. Także mówię, na szczęście, na szczęście nie ma żadnych tutaj u nas e, zmian, no ale wiem, że na, na takich e, normalnych przewozach międzynarodowych bardzo, bardzo poszły ceny frachtów na dół, tak? To, to raz, a dwa, z tej racji, że wiadomo, w całej Europie nie wszystkie firmy pracują, a w szczególności na zachodzie Europy. E, wiem, że właśnie często i gęsto samochody czekają za ładunkami no, po, po parę dni, tak? No jest lipa, jest, jest ogólnie lipa na, na właśnie, na właśnie rynku stricte transportowym, ale mówię, na szczęście, na szczęście dachser, dachser normalnie funkcjonuje, także oby, oby tak, tak dalej my jeździmy. A inni nie jeżdżą, nie? I to jest właśnie ból, ból dla firmy, ból dla kierowcy. Jak nie wiadomo o co chodzi, to, to, to chodzi o pieniądze. Niestety. Ale niestety na, nastały takie, takie czasy i jakoś to, to trzeba, trzeba przeżyć. No niestety. Jedynym plusem można, <laughs> mogę powiedzieć, tej całej szopy z tą pandemią, to jest to, że faktycznie zmalał ruch. Zmalał ruch raczej osobowy. Na tą chwilę już nie pamiętam od początku, żebym jakiś korek załapał większy, choćby nawet jakieś większe natężenie, natężenie ruchu. No, tutaj właśnie dojeżdżam do granicy i tak to teraz wygląda, że, że osobówki idą na prawy pas przez właśnie rękaw, przez parking, a my dużymi Przejeżdżamy prosto, bez żadnych kontroli, bez żadnego zatrzymywania. Przejeżdżamy płynnie, tak samo jak i to samo do Danii. Mam nadzieję, że długo ta szopka tutaj nie potrwa jeszcze, bo to jest naprawdę męczące. Mnie to pito pito, a tutaj już jest trzynaście i pół tysiąca D do, do zabrania. O kurwa. Tak jak widać tutaj w Hamburgu w Dachserze tak samo tętni ruch. Jakby gdyby nigdy nic. Także mówię, tutaj w tych, na tych, na tych liniówkach to, że tak powiem, wręcz przeciwnie. Nawet i zauważyłem, że jest, że jest więcej towaru czasami niż było normalnie, a z tego względu, że Dachser też jest taka jakby, jakby kurierka.
I praktycznie w większości my, my tu wozimy y, samą tak zwaną drobnicę, a w dobie tego śmiesznego wirusa większość ludzi wszystko zamawia właśnie przez in- internet i, i właśnie w tych kontenerach to są takie ala zamówienia między innymi internetowe. Na przykład dzisiaj mam e, dziesięć i osiem, no osiemnaście ton, także, ale to mam, mówię, często, gęsto powyżej dwudziestu, dwudziestu ton, dlatego że właśnie no kurierka jeździ i to ostro jeździ. A, tu jest, dobra. Cyk, piecząteczka, cyk, piecząteczka. No, no, do, no i dobra. Także, także tak to jest. Ojca nie ma, dziecko jest. Dobra, trzeba zapiąć szelki. Trzeba zasuwać dalej, dalej.
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
No niestety, ale ostatnio doszło do wypadku. Do wypadku z moim udziałem. Eee, niestety jedna osoba została e, prawdopodobnie zabita. E, a miałem spotkanie z, z Spotkanie z sową, tak. Pierdolnąłem psowę, znaczy to praktycznie ona we mnie, ale huk był co, co niemiara i połamała mi się owiewka. Znaczy w sumie to sowa mi połamała tą owiewkę, nie ja. Także owiewka jest do wymiany. Niestety. Ale za jakiś czas może będzie nowa. No i ostatnio musiałem, musiałem zmienić oponę. Tak, niesamowita sprawa. Wymieniałem oponę. O, tutaj jest nowa. Eee, zrobiło się na starej wybrzuszenie. Tak, tak zwany balon. I schodziło powietrze. No i właśnie musiałem wymienić oponę, a to zrobiłem tak.
Yeah, now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting close.
No i tak właśnie wyglądała po pokrótce wymiana mojej opony, jak prawdziwy, prawdziwy kierowca. Ta, bo teraz się podobno dzielą kierowcy e, na tych, co potrafią wymienić koło i na tych, e, tym, co serwis e, wymienia koło. Choć nie uważam, że to jest coś złego, żeby serwis przyjechał i wymienił koło, ale też nie uważam, że też samemu dobrze umieć takie rzeczy robić.
No, wczoraj sobie umyłem wszystkie szyby, a dzisiaj już te szyby wyglądają tak. Czyli są upierdolone. Niestety. Jak i całe auto. No cóż, życie. Życie jest nowelą, wie to Stefan, wie to Zenon.
Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. And now I'm ready, I'ma blow up. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah, that's right. Y'all better watch out. Neffex is on the rise. Yeah.
I nastała pora deszczowa, po, po obficie ciepłych dwóch, trzech tygodniach, nawet i miesiącu mamy deszcz. No, także tak jak wcześniej wspominałem, wszystko funkcjonuje. Same ciężarówki jeżdżą, nie? Teraz właśnie Niemcy wpadli na genialny pomysł. Od dwudziestego ósmego kwietnia bodajże zaostrzają, w sumie już zaostrzyli przepisy odnośnie przekraczania y, dozwolonych prędkości. Teraz już y, bodajże powyżej dwudziestu jeden kilometrów w terenie zabudowanym w Niemczech można już y, stracić na miesiąc prawo jazdy.
A e, przykładowo skończy się jazda na odcięciu na, na landówkach, bo powyżej dwudziestu sześciu kilometrów na godzinę tak samo będą zabierane na miesiąc prawa jazdy. Tutaj naokoło pokazują w mediach, że jacy to właśnie z kierowców ciężarówek bohaterowie w owych czasach, a tu takie, takie pułapki się na nich nastawia. I kurwa, o co tu chodzi? A jak zawsze nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Trochę, trochę zmalał rus, e, trochę zmalał ruch na autostradach. Znaczy mówię tu o osobówkach. E, ale już tak powraca do normy. No to jakoś trzeba się ratować, tak? No to, to odbijemy to na kurwa ciężarówkach. Niestety. A, jeszcze taka ciekawostka za... E, można będzie chyba dostać, z czego, z czego co dobrze y, pamiętam, e, siedemdziesiąt pięć euro mandatu za to, że auto na postoju, na postoju e, emituje hałas. To znaczy, że jak ktoś będzie, nie wiem, przepalał ciężarówkę, tylko właśnie nie wiem, jak, jak to interpretować, czy, czy to wszędzie obowiązuje, czy tylko na ulicach, no to można dostać siedemdziesiąt pięć euro mandatu. Także ze wszystkich stron nas, kurczę, nas walą. Dlatego trzeba się, trzeba się pilnować, a przede wszystkim nie trzeba się pomału, nie trzeba się spieszyć. W sumie trochę to może i faktycznie na dobre wyjdzie, wyjdzie kierowcom, bo nie będą robili wszystkiego w pośpiechu, tak? Tylko tak jak ma to wszystko wyglądać, czyli zgodnie z y, przepisami.
No i tak to wygląda z mojej perspektywy. Mam nadzieję, że ta szopa, yy, że ta yy, szopka cała minie już niedługo, chociaż na dzień dzisiejszy, jak, jak to nagrywam, to właśnie się dowiedziałem, że od poniedziałku, od czwartego maja e, już trochę u nas w Polsce też e, pofolgowali, czyli będą otwarte już chyba galerie handlowe, e, galerie jakieś chyba boiska, e, pensjonaty i hotele. Także pomału, pomału już wracamy do, do normalności. Także dobrze, dobrze to by było, jakby to się szybko skończyło i by wszystko wróciło. Chociaż i tak, i tak to już nie będzie tak, jak e, było do końca. Także zobaczymy, jak to będzie. Pożyjemy, zobaczymy. E, ja jutro, jutro kończę e, i wracam do domu na długi majowy tydzień. Miałem mieć majówkę. E, mieliśmy jechać na, na majówkę w góry na cały tydzień. Niestety, niestety, no musieliśmy odwołać rezerwację, także, także jadę do, do domu odpoczywać na długi, długi tydzień. Niestety, ale, ale sobie jeszcze odbiję, odbiję sobie w lipcu na urlopie. Także bądźmy wszyscy dobrej myśli, bądźmy zdrowi i nie dajmy się, przede wszystkim nie dajmy się, nie dajmy się ogłupić, o, o, ogłupiać mediom i trzeba mieć swój rozum. Także to by było na razie na tyle. Ja kończę dzisiejszy, dzisiejszy serial, <laughs> dzisiejszy odcinek. No i tyle. Także dzień jest coraz dłuższy, to jest coraz cieplej i może będą też filmy częściej wpadały na kanał. Pożyjemy, zobaczymy. A w takim razie to na razie. Ja jadę robić swoje. Do następnego. Cześć.